Hej, hej, siemanko, to jest Deiv z kanału DMD. Witam was w kolejnym odcinku Gothic Kroniki Archolos. No, wiadomo, Gothic Kroniki Myrtany Archolos. No, pomyliłem się. Ogólnie na czym my skończyliśmy tego ostatnio? Jezu. Zapomniałem, kurczę, jak, gdzie tu jest? Tu jest, dobra. Poszukiwanie azylu. No to co? Idziemy. Musimy poogarniać wiadomo, sprawy tutaj związanym w tym. Co i jak, zobaczymy, co pójdzie. Jeśli odcinek będzie zbyt długi, to sorki.
Co się dzieje?
Wybacz, że budzę cię tak wcześnie, ale do wioski dotarła właśnie reszta waszych towarzyszy. Opowiedzieli nam dokładnie to samo, co ty, więc wartownicy wpuścili ich bez większych problemów.
Widziałeś może gdzieś Kurta po drodze?
Niestety nie. Wygląda na to, że będziesz musiał zajrzeć do niego osobiście.
Gdzie dokładnie mieszka?
Gdy wyjdziesz z karczmy, powinieneś skręcić w lewo, w stronę dworu Sir Ramseya, a następnie ponownie w lewo, jeszcze zanim dotrzesz do wzniesienia, na którym stoi budynek. Znajdziesz tam kilka ciasno położonych obok siebie chat. Kurt mieszka w największej z nich, tuż nad rzeką.
Gdzie teraz jest reszta moich towarzyszy?
Powinni być w drodze do karczmy. Wygląda na to, że będę musiał przygotować dodatkowe łóżka, a Marta nagotować więcej gulaszu.
Byłeś może u Jorna? Jak się dzisiaj czuje?
Marta podała mu napar ziołowy i regularnie nakłada kompresy na ranę, ale wciąż jest bardzo osłabiony. Wygląda na to, że bez pomocy cyrulika albo alchemika się nie obędzie. Na twoim miejscu porozmawiałbym z wujem. Z tego co pamiętam, to dobrze dogadywał się z miejscowymi alchemikami. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, znajdziesz mnie tutaj, w karczmie.
Spoko. Czyli poszukiwanie wujka teraz mamy. I trzeba ogarnąć lekarstwo dla Jorna. Więc...
O, dobrze, że cię widzę.
No siema.
Darrell i Maven jeszcze nie wrócili?
Nie.
Z tego, co mi wiadomo, nie.
A co?
A, cholera. Tak sobie myślę, że nie powinniśmy byli zostawiać ich tam w jaskini. Wiem, jak to wygląda. Jestem tchórzem i pierwsze, o czym myślałem na brzegu, to własny tyłek. Ale teraz żałuję swojej decyzji. O, jeśli coś im się stało... Nie wiem jak ty, ale jestem
Ta, spoko.
Pytałeś strażników o pomoc?
Pytałem, pytałem, ale nawet palcem nie chcą ruszyć. Trochę im się nie dziwię. Cud, że w ogóle nas wpuścili do środka. Na ich pomoc nie ma co liczyć.
Poszukajmy ich razem.
Podoba mi się twoje nastawienie. Zanim jednak wyruszymy, musimy poszukać czegoś dla Daryla.
Co masz na myśli?
Jest ciężko ranny. Możemy nie dać rady go przenieść. Gdyby udało nam się załatwić jakąś miksturę leczniczą, mogłoby to bardzo ułatwić sprawę. Ty zajmij się miksturą. Ja postaram się zdobyć coś, czym moglibyśmy się lepiej bronić.
Spoko. Ale to najpierw idziemy do Kurta, czyli mamy iść tutaj. Dobra, tym się skacze, tu jest tego. No i mamy Kurta.
Czego tu myszkujesz? Wara od mojej chaty! Pewnie szukasz czegoś, co można zwędzić i opylić na gorzałe, co? Ja znam takich jak ty.
Nie mam w zwyczaju okradać tych, którzy mi pomogli.
Ho, ho, jak szlachetnie z twojej strony. Pewnie jeszcze planujesz zwrócić nam koszty waszego utrzymania.
W sumie to myślałem o tym.
A to dobre. Uciekinier chce się odwdzięczyć za pomoc. To się nawet magom z klasztoru nie śniło.
Nie poznajesz mnie? Bo ja ciebie tak. Jestem Marvin, brat Jorna. Twój bratanek.
Skąd ty? O cholera!
Za dużo gorzały.
Niech cię kretoszczur popieści, Marvin! Jak tam staruszek się trzyma?
To temat na dłuższą rozmowę.
W takim razie pogadamy o tym kiedy indziej. A Jorn? Pewnie już dawno przerósł Gerta.
Przybyliśmy razem na wyspę, ale został w karczmie u Wiktora. Nie za dobrze się czuje.
A co z nim?
W drodze do Silbach urządlił go krwiopijca i właśnie w tej sprawie cię szukałem.
Ej, niedobrze. Te skurczybyki potrafią zaleźć za skórę nawet największym twardzielom. Nie traćmy już więcej czasu i chodźmy porozmawiać z Jornem.
Spoko. Ale z tego co kojarzę, tutaj właśnie jest do ubicia kilka szczurów. A wiecie, doświadczenie, doświadczenie. Trzeba dbać o linię, że tak powiem. Źle to zabrzmiało i dziwnie. To mamy co? Zębate ziele trochę nie przyjmę. I co? A ty sobie czekałeś na mnie. A ty dziadu. Co to kurde? Książ.
A chrząszcza chętnie ubije. Mięso chrząszcza zawsze na wypasie.
Nie powinieneś teraz leżeć?
Żeby wszystkie kości mi się zastały i żebym udusił się na tym strychu, musiałem na chwilę zejść się przewietrzyć. Dawno cię nie widziałem, wuju.
Ja ciebie również! Kiedy to było? Jedyne co pamiętam to to, że gdy ostatnio cię u nas widziałem, byłeś o głowę niższy. Ha, no i miałeś na niej trochę więcej włosów.
Wybacz, że zjawiamy się tutaj tak niespodziewani i nagle prosimy o pomoc.
Spokojnie, chłopcze, jesteśmy rodziną. Sam Adanos uczył nas, że rodzina to rzecz najważniejsza. Niezależnie od wszystkiego, co by się z nią działo. Opowiadajcie lepiej, co tam u was na Londram. Jak czuje się staruszek? Pewnie nie chciał porzucić tej cholernej kuźni.
Nasz ojciec niedawno zmarł.
Cholera. Mieliśmy swoje spory i nieporozumienia, ale to był dobry człowiek. Starał się jak mógł zarobić na życie i wychować was na dobrych chłopaków. Niech Adanos pozwoli zaznać mu spokoju. Patrząc po waszych minach, domyślam się, że pewnie wolelibyście o tym nie rozmawiać. Najpierw wasza matka, teraz ojciec. Doprawdy przyszło nam żyć w niedobrych czasach. A jeszcze te wszystkie pogłoski o nadchodzących orkach.
No.
To nie pogłoski. Orkowie naprawdę zbliżają się do Londram. To właśnie dlatego zdecydowaliśmy się uciekać z wyspy.
Jesteś pewny? U nas we wiosce wiele osób mówi, że orkowie to wymysł Myrtańczyków, którzy próbują w ten sposób strachem utrzymać swoją władzę. Ale nie rozmawiajmy już o tych wszystkich ponurych rzeczach. Dotarliście do Archolos w jednym kawałku. Możecie teraz zostawić przeszłość za sobą i zacząć tu nowe życie. Z pewnością chcecie udać się do miasta. Tam to dopiero można zarobić.
No.
Nie do końca w jednym kawałku. Tak jak ci wspominałem, Jorn został zaatakowany przez krwiopijcę.
Lepsze to nic.
Ale jak pewnie możesz zauważyć, jestem w aktualnym stanie jedynie kulą u nogi Marvina.
W takim razie musimy zdobyć coś, co pomoże ci z tym paskudnym urządleniem.
Naprawdę, nie wiem, czy jest taka potrzeba. Powoli czuję się coraz lepiej.
Daj spokój, Jorn. Znam maga wody, który mieszka tutaj w Silbach. Ostatnio nawet pomogłem mu z jedną sprawą. Na co dzień nie uprawia już alchemii, ale z pewnością wymyśli coś na twoją ranę. Marvin, może pobiegniesz do niego i poprosisz o coś na ranę brata. Ja tymczasem porozmawiam sobie jeszcze z Jornem i pomogę mu wejść po tych krzywych schodach w karczmie.
Jasna sprawa. Do zobaczenia.
No, to jeszcze sobie jeszcze pochodzimy po wiosce, poznamy tutaj, że tak powiem, ludzi. Tu chyba coś było nawet. No, coś pamiętam, że było. Ognista poksywa. Ale na tym ogólnie zakończymy ten odcinek. Nie chcę za bardzo przedłużać, gdyż po prostu nie jestem w najlepszym stanie, że tak powiem, emocjonalnym, żeby tak nagrywać dłuższe odcinki, a obiecałem, że coś będzie. Więc chcę chociaż tym, tak jak powiem, słowa dotrzymać, więc to może być jakiś nudny odcinek czy coś. Ale ogólnie wiadomo, mówię, są sprawy własnej ważniejszej. Mówiłem to już, że po prostu martwię się o kogoś mi bliskiego. I wiadomo, dlatego tylko przypominam o subskrybowaniu kanału, lajkowaniu, polecaniu kanału znajomych. Wpadajcie na inne materiały na kanale. I widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć. Na razie.